Słucham?
To, to jest napad.
Nie rozumiem. Musisz mówić głośniej, kochanie.
To jest napad! Szybciej, no! Raz, dwa, no szybciej! Na ziemię! Na ziemię już!
Ja nie mogę się położyć. Jestem po zabiegu.
Dobra, pod ścianę, już! Pod ścianę, wy, no, tak. Odwrócić się i liczcie do tysiąca. Już szybko, razem ze mną, no. Raz, dwa, dwa, trzy.